Cześć. Poniedziałek, godzina dziewiąta dziesięć. O jedenastej najpóźniej muszę opuścić swój pokój, ale postanowiłem zaliczyć jeszcze jedną atrakcję w tym czasie, o której wspominały już dwie osoby. E, dwa i pół kilometra w jedną stronę, czyli pięć ogólnie na miejscu. Dam radę. Kto jak nie ja. Na razie pozdrawiam. Powoli zbliżam się do ciekawego miejsca. Jak to mówią Amerykanie, Museum of Art. Jednak większość Europejczyków, zresztą Amerykanów również, kojarzy to z jednym. Film Rocky. Rocky Balboa ćwiczył między innymi w tym miejscu, biegając po schodach w górę i w dół. Spróbuję i ja. Naprzeciw budynku Museum of Art znajduje się pomnik Waszyngtona. Jerzy Waszyngton na koniu. Pod spodem mniejsze rzeźby. Widzę łosie, niedźwiedź, Indianin. Nie wiem, czy to też nie są jakieś postaci mitologiczne. Nie doczytałem, zanim tutaj przyszedłem. W dół zdecydowanie łatwiej się zbiega. <laughs> Więc biegiem do hotelu. Dzięki za dzisiejszy trzy dzień, ale widzimy się jeszcze dzisiaj w Nowym Jorku. To znaczy może już nie, bo będziecie spać. sześć godzin różnicy czasu. Cześć.